Zadanie dziesięć. Pierwiastki x jeden, x dwa równania dwa razy x plus dwa razy x minus dwa równa się zero spełniają warunek. Już o tym była mowa w jednym z poprzednich filmików, gdzie słowo pierwiastek ma dwa znaczenia. W tym e, znaczeniu tego słowa pierwiastek oznacza miejsce zerowe, czyli rozwiązanie naszego równania. Więc zacznijmy od tego, żeby znaleźć te pierwiastki. Przepiszmy sobie równanie. Jest to postać funkcji kwadratowej, tak zwana iloczynowa postać. Z niej dość łatwo można wywnioskować te pierwiastki, te miejsca zerowe prosto ze wzoru lub po prostu, nawet jak ktoś nie skojarzy tego, to osobno przyrównuje sobie pierwszy nawias do zera, a osobno drugi nawias do zera, w myśl zasady, że iloczyn jest równy zero, wtedy kiedy jeden z naszych czynników się wyzeruje. Wtedy zero razy cokolwiek i tak daje nam zero. Zatem z pierwszego nawiasu wychodzi e, minus dwójka, z drugiego nawiasu wychodzi miejsce zerowe, czyli pierwiastek w postaci dwójki. Ok, spróbujmy teraz dopasować. Przy, powiedzmy, że to jest x jeden, przypuśćmy, że to jest x jeden, to jest x dwa. Która z naszych odpowiedzi A, B, C, D wydaje się tą właściwą? Każda z odpowiedzi po lewej stronie równania ma ułamek jeden przez x jeden plus jeden przez x dwa. Podstawmy, tak będzie chyba najprościej. Czyli tu wstawiam minus dwójkę, tu wstawiam dwójkę, czyli mamy inaczej mówiąc minus pół plus pół, zatem jest to oczywiście zero. Zatem odpowiedź B jest tą właściwą. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć.